Jan Bodakowski, Media Narodowe. Szanowni Państwo, w Polsce można zabijać dzieci, jeżeli ich rodzice są podejrzewani o to, że popełnili czyn zabroniony, na przykład prawie piętnastoletni chłopak przespał się z swoją osiemnastoletnią koleżanką. Wtedy można ich dziecko zabić. Podobnie można dziecko zabić, jeżeli jest podejrzenie, że rzekomo zagraża życiu zdrowia, życiu albo zdrowiu matki. Ostatnim wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego zlikwidowano przesłankę eugeniczną, która pozwalała na mordowanie nienarodzonych dzieci w sytuacji, kiedy podejrzewano je o choroby. Sekcje zwłok tych dzieci najczęściej wskazywało, że zabijano zdrowe dzieci. Aborcja jest ludobójstwem. Na szczęście w Polsce jest to ludobójstwo znacznie ograniczone. Niestety w Polsce co roku zabija się około tysiąca dzieci ta legalnie, bo niewątpliwie jest też bardzo ogromna liczba dzieci mordowanych nielegalnie. Natomiast jeżeli porównamy tą sytuację z Rosją, gdzie mordowanych jest co roku legalnie ponad milion, milion dzieci rosyjskich co roku Rosjanie w Rosji mordują. To widać, że ten kraj ma, hołduje takiej cywilizacji śmierci. Tam jest bardzo liberalne prawo aborcyjne, mordowanie nienarodzonych dzieci jest finansowane z budżetu państwa. Rosja ma kryzys demograficzny, nie ma już, jak nie ma już możliwości, brakuje jej własnych dzieci do mordowania, więc e, mówiąc złośliwie, zapewne Rosjanie w tym szale, w tym swoim narodowym sporcie polegającym na mordowaniu dzieci postanowili mordować ukraińskie dzieci. Trzeba uświadamiać ludziom, że tak jak czymś obrzydliwym i strasznym jest rosyjska agresja na Ukrainę, mordowanie ukraińskich kobiet, gwałcenie kobiet i dzieci, gwałcenie kobiet, tak samo obrzydliwą i wstrętną rzeczą jest aborcja. I musimy walczyć z tą aborcją na całym świecie, nie tylko w Polsce, nie tylko w Ukrainie, ale także w Rosji. Naród, cytując Jana Pawła drugiego, naród, który zabija swoje dzieci, jest narodem bez przyszłości. Dziękuję bardzo. Podejdziemy do pani. Będziemy mogli?
Tak, tak.
Jakoś tutaj może. O. Nie, tu nagraj na tym, na, na tle e, transparentu.
Jesteśmy dzisiaj pierwszego kwietnia, choć nie wygląda zimy i wygląda pogoda, jakbyśmy byli w środku zimy, przed rotundą w Warszawie, w centrum Warszawy, na różańcu antyaborcyjnym. Kto organizuje ten różaniec?
Fundacja Życie i Rodzina, Kaj Godek.
Z nami rozmawiamy z panią
Małgorzatą Kurzeja, wolontariusz Fundacji Życie i Rodzina.
Pani Małgorzato, proszę nam powiedzieć, dlaczego dzisiaj tutaj obrońcy praw człowieka, obrońcy życia nienarodzonych dzieci zebrali się, żeby wspólnie się modlić. O co, o co się modlą?
Spotkaliśmy się tutaj z wielu powodów. Pierwszy powód to nasz obywatelski projekt, który, który niedługo chcemy złożyć do Sejmu, Aborcja to zabójstwo. Chcemy uświadamiać ludzi, że nawet pigułki, tabletki, które są wczesnoporonne, to, to też jest zabójstwo dziecka, to jest aborcja. Podziemie aborcyjne korzysta z takiego właściwie luźnego prawa, wręcz chwali się tym, że pomaga w zabijaniu dzieci nadal. Nie tak dawno pochwaliły się swoim sukcesem, że w trzydziestym siódmym tygodniu ciąży za granicą Polski pomogły zabić obywatela Polski. Chcemy zakazać całkowicie aborcji, właśnie zlikwidować te podziemia aborcyjne, które sobie nie robią nic z polskiego prawa. Oprócz tego chcemy uświadomić wszystkich, że najgorszą patologią i zbrodnią jest namawianie pani z Ukrainy do aborcji, które do aborcji i do zabójstwa właściwie swoich dzieci. One uciekają z Ukrainy po to, żeby chronić swoje dzieci, a wjeżdżając na teren Polski są namawiane do zabijania kolejnych. Jest to absolutnie niezgodne i z prawem, i z sumieniem.
Ale wpisuje się w taką logikę wspierania wszystkich destruktywnych, bo przypomnijmy, że Rosja wspiera wszystkie te destruktywne ruchy proaborcyjne, tęczowej rewolucji, pseudoekologiczne i wielu aktywistów, którzy, którzy występują pod tęczową flagą, często, często jest oskarżanych o to, że mają jakieś związki finansowe z Rosją, więc ten takie namawianie Ukrainek do mordowania swoich dzieci w Polsce wpisuje się w taką e, antyukraińską politykę Putina. Ale proszę nam powiedzieć, co jest w tym projekcie, co, co, co zawiera i co postuluje, co przewiduje ten projekt, pod którym e, fundacja musi zebrać e, sto tysięcy, ponad sto tysięcy podpisów.
Domagamy się karania wszystkich osób, które wspierają, pomagają i namawiają do zabijania nienarodzonych dzieci.
I to są przepisy, które nie będą pozwalały na reklamowanie zabiegów aborcyjnych. Co, co, co dokładnie te przepisy przewidują?
E, Przewidują, tak jak już wspomniałam, karanie osób, które w mediach społecznościowych reklamują właśnie aborcję, aborcyjny Dream Team, który gdzieś tam namawia właśnie kobiety i wspiera je w zabijaniu swoich dzieci.
Co jeszcze do te, co, co do tej pory, w jakie akcje angażuje się Fundacja Życie i Rodzina? Słyszeliśmy o takiej akcji, która była bezpośrednio skierowana do właśnie uchodźczyń i gdzie, uchodźczyń z Ukrainy, tak?
Tak, rozdajemy ulotki, które, w której treści są zawarte takie dosyć istotne informacje, że kobieta, która wjeżdża na teren Polski, jest, jest tutaj już pod naszą opieką i, i powinna jakby też respektować polskie prawo. Tutaj chcemy chronić i pomagać, pomagać ratować dzieci, a w Polsce jest niezgodne właśnie zabijanie dzieci i muszą się liczyć z tym, że jeżeli dojdzie do jakichkolwiek konsekwencji związanych z aborcją, jakichś powikłań, no będą narażone na różne, różne sytuacje, gdzie będą musiały przyznać się, który lekarz dokonał aborcji, gdzie dokonała aborcji, kto, kto jej pomagał w tej aborcji.
To bardzo dobra akcja. Czy państwo mają, państwa organizacja ma jakieś kontakty z organizacjami antyaborcyjnymi, które działały na Ukrainie?
Z organizacjami nie, ale mamy kontakt z ProLife'em, z wolontariuszami ProLife'u ukraińskiego, który również chce do nas dołączyć. Wspieramy się wzajemnie i być może już niedługo razem zaczniemy tutaj działać na terenie Warszawy.
A jak fundacja ocenia dotychczasową politykę Prawa i Sprawiedliwości w kwestii ochrona ży- ochrony życia nienarodzonych?
Myślę, że idzie to w dobrym kierunku, chociaż zbyt długo to trwa. Prawo jest takie dosyć nieścisłe, dlatego tak ważny jest ten nasz obywatelski projekt ustawy, który jasno będzie mówił, co wolno, a czego nie wolno.
Bo do tej pory mieliśmy, wbrew tych deklaracjom Prawa i Sprawiedliwości, wszystkie te projekty, pod którymi zebrano miliony podpisów, e, wylądowały właściwie w koszu na śmieci, nawet nie były e, procedowane przed, przed parlamentem.
To nie były projekty Fundacji Życia i Rodziny.
A, to nie były projekty, ale to były projekty pro, e, antyaborcyjne.
E, tak, ale to była inna fundacja. Nasze projekty e, są procedowane przez Sejm.
To dobrze. Na różańcu antyaborcyjnym w centrum Warszawy naszym gościem jest pani.
Monika Matysiak.
Pani Moniko, proszę powiedzieć, gdzie ym, przeciwnicy mordowania nienarodzonych dzieci mogą znaleźć informacje dotyczące e, projektu Fundacji Życie i Rodzinie?
Jeżeli chodzi o najnowszy projekt, to można go znaleźć zarówno sam projekt, jak i uzasadnienie karty do zbierania podpisów na stronie aborcja to zabójstwo kropka p l, bez polskich znaków. No i zachęcamy oczywiście do włączania się w tą akcję zbierania podpisów. E, Wszystkie materiały można znaleźć właśnie na tej stronie, o której wspomniałam.
Projekt przewiduje, projekt będzie zapewne budził dysku-, kontrowersje, bo przewiduje ograniczenie możliwości, czy on przewiduje na przykład zakaz tego, że żeby jakieś siły polityczne domagały się wprowadzenia liberalizacji aborcji, żeby nie mogły organizować demonstracji proaborcyjnych. Jakie, co właściwie zabrania ten projekt?
Chodzi o zakaz propagowania czy informowania, e, przesyłania jakichś czy posiadania materiałów, które zachęcają, e, nakłaniają do e, wykonania aborcji, takiej, która jest oczywiście niezgodna z prawem. No jedynie teraz mamy te dwie przesłanki, które pozwalają na, na przerwanie ciąży. Natomiast we wszystkich pozostałych przypadkach, tak jak się teraz widzimy, to dzieje po tym wyroku Trybunału Konstytucyjnego, który zapadł, że po prostu te wszystkie działają różne grupy, które dążą do tego, żeby po prostu zachęcać kobiety do aborcji, nakłaniać w jakiś sposób. Gdzieś tam pojawiają się informacje, czy jak dokonać aborcji w domu, żeby po prostu ten projekt ma na celu ukrócenie tego, żeby nie można było dalej tego robić.
Ale czy, czy na przykład on przewiduje odebranie praw takich politycznych, tego, że ktoś może powiedzieć, że chce, że opowiada się za liberalizacją prawa aborcyjnego i chce, żeby Polki miały możliwość zabijania swoich dzieci?
Znaczy myślę, że akurat no, tego nie da się, że tak powiem, zakazać opowiadania się za. Tu chodzi właśnie o propagowanie czy informowanie, nakłanianie. Natomiast no, jakieś tam postulaty ktoś myślę, że może mieć, ale w obecnym stanie prawnym, jeżeli jedna z tych przesłanek właśnie jak zabicie dziecka w przypadku, gdy jest jakaś wada płodu, jak na przykład zespół Downa, tak jak było to możliwe. Jeżeli to zostało uznane za niekonstytucyjne, to nie sądzę, żeby jakieś inne postulaty, które mogłyby liberalizować właśnie to prawo antyaborcyjne, weszły w życie.
Znaczy nie, niewątpliwie, niewątpliwie sam postulat y, Dla mnie, ja jestem zwolennikiem praw człowieka i uważam, że prawo do życia jest takim podstawowym prawem człowieka i nie ma jakiejkolwiek przesłanki do zabijania człowieka niewinnego. Uważam, że można wprowadzić karę śmierci dla morderców za jakieś ciężkie przestępstwa, ale nie dla, nie dla dzieci. Nie można zabijać ludzi dlatego, że są chorzy, że e, na przykład ich rodzice popełnili jakiś czyn zabroniony. Natomiast proszę mi powiedzieć, jak wygląda, jak wygląda sytuacja współpracy różnych środowisk antyaborcyjnych? Bo ja odnoszę takie nieprzyjemne wrażenie, że nawet w kwestii aborcji coś się złego z nami, Polakami, dzieje i nie potrafimy się pogodzić. Czy, czy, czy widać coś takiego, że, że istnieje jakaś taka niezdrowe, niezdrowe, nie, coś nie, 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 niedobrego w naszych środowiskach antyaborcyjnych, krytycznych wobec mordowania dzieci, że nie potrafią współpracować?
Znaczy mi się wydaje, no ja mogę mówić ze swojego doświadczenia, tak jak ja to zaobserwowałam, że po prostu, mm, no tak jak w każdej grupie zdarzają się osoby, które są trochę bardziej radykalne, a inne natomiast bardziej mają podejście takie liberalne. No nasza fundacja y, należy do tych radykalnych, które po prostu stanowczo sprzeciwiają się y, zabijaniu dzieci nienarodzonych. Y, no natomiast, no wiadomo, różne są środowiska i myślę, że po prostu, y, no tak jak na przykład zdjęcie, które umieszczamy na ulotkach dotyczących takich informujących Ukrainki, które do nas przyjeżdżają o tym, że aborcja jest w Polsce zakazana, tam pojawiło się zdjęcie właśnie abortowanego dziecka i to wywołało takie dość duże kontrowersje też właśnie w środowiskach. Pisały do nas na przykład osoby, które mu, y, mówiły, że no generalnie one są przeciwko zabijaniu dzieci nienarodzonych, ale to zdjęcie to jest takie, że przesadzone i po prostu um, no my stoimy jasno na stanowisku, że prawdę trzeba pokazywać, jaka by ona nie była, a jest ona okrutna. No i tak też działamy, pokazujemy to tutaj, tak na przykład jak teraz stoi.
Bardzo dziękujemy, zachęcamy wszystkich do odwiedzenia jakiej strony, powtórzmy, gdzie można włączyć się w akcję obrony życia nienarodzonych dzieci.
Aborcja to zabójstwo kropka p l.
Bardzo dziękujemy. Dzisiaj na pikiecie antyaborcyjnej, na takim różańcu antyaborcyjnym spotkaliśmy publicystkę mediów narodowych Agnieszkę Borkiewicz. Agnieszko, powiedz mi, dlaczego ty od bardzo wielu lat angażujesz się w obronę praw człowieka, w walkę z zabijaniem nienarodzonych dzieci?
Witaj Janku, witam Państwa. No cóż, ja od dwa tysiące czternastego roku tak aktywnie uczestniczę, uczestniczyłam, uczestniczę w różnego rodzaju pikietach, akcjach pro-life. No z prostego powodu, żeby ratować, starać się zmienić prawo ratujące życie nienarodzonych dzieci. To jest fundament Bez prawa do życia nie możemy ubiegać się o inne prawa tak naprawdę. A prawo jest dla człowieka, tak? I tutaj e, trzeba to jasno i wyraźnie powiedzieć, trzeba to pokazywać. E, Niektórzy tutaj się burzą e, z przechodniów, mówiąc, że to są drastyczne obrazy, tak? Bo pokazujemy, jak wygląda e, w rzeczywistości aborcja tak zwana, czyli dzieciobójstwo. No ale trzeba to pokazywać, żeby uświadamiać ludziom, czym to właściwie jest tak naprawdę, bo dzisiaj um, bardzo jest to wszystko zakłamane, tak? Feministki i lewica mówią, że to nic takiego, że to zwykły zabieg, prawo kobiety, prawo wyboru. E, Tworzy się taki miszmasz z tego wielki chaos. No i niestety niektórzy ludzie za tymi hasłami lewicowymi idą. My chcemy to odkłamywać, no i dlatego też postanowiłam między innymi dzisiaj tutaj przyjść, żeby zamanifestować w ten sposób prawdę i po tej, po stronie tej prawdy stanąć.
A powiedz mi, jak z twojej perspektywy wygląda polityka Prawa i Sprawiedliwości w, dotycząca aborcji? Bo ja mam takie wrażenie, że PiS to bardzo fajnie lubi, lubi siedzieć w pierwszych ławkach kościoła, e, robić sobie fotki z biskupami, natomiast jak przychodzi co do czego, to e, wyrzuca do kosza wszelkie społeczne projekty ustawy antyaborcyjnej. Już nie mówiąc o tym, że nawet ten, to zlikwidowanie e, przesłanki eugenicznej, tej nazistowskiej, zabijania rzekomo chorych dzieci, to Trybunał Konstytucyjny, nie posłowie, więc to też PiS, tak szczerze mówiąc, nie może sobie przy, przypisywać. Jak oceniasz postawę Prawa i Sprawiedliwości względem kwestii zabierania nienarodzonych dzieci?
Znaczy można powiedzieć krótko, to jest duża obłuda ze strony polityków, którzy mienią się osobami wierzącymi, tak jak powiedziałeś, często no, pokazują się w pierwszych ławkach w kościele, jak modlą się, ale za tym nie idą czyny. Tutaj w kontekście właśnie ochrony życia nienarodzonych dzieci, no to jest wielka obłuda i bardzo z tego powodu mi jest przykro, ponieważ ja sama w tej pierwszy, przed pierwszą kadencją Prawa i Sprawiedliwości głosowałam na Prawo i Sprawiedliwość, mając nadzieję, że oni faktycznie mogą zmienić prawo. I pierwsze takie zderzenie z rzeczywistością, no to dwa tysiące szesnasty rok, projekt Stop Aborcji, kiedy, no i pamiętam, tak jak Jarosław Kaczyński wyszedł na mównicę i powiedział, że ten projekt wyrzucą do kosza, to było drugie czytanie akurat w Sejmie, ponieważ tam była zawarta karalność za, za dzieciobójstwo. Mimo że pełnomocnik inicjatywy wyraźnie powiedział, że przecież można ten projekt modyfikować w komisji, tak, w czasie prac komisji, no ale Widocznie Prawo i Sprawiedliwość uznało, że lepiej po prostu wyrzucić całość do kosza i w ogóle nie chronić życia nienarodzonych dzieci. No potem była e, świetna akcja Zatrzymaj aborcję, prawie milion podpisów zebranych w trzy miesiące, to duży sukces też e, obrońców życia. No i też była taka sytuacja, że trafiło to do Sejmu, przeszło pierwsze czytanie, trafiło do komisji, pani Borys Szopa była przewodniczącą, no i potem nic się z tym projektem nie działo, duży nacisk proliferów, w związku z czym utworzono podkomisję, tam przewodniczącym był pan poseł Matusiak, ale to była taka zagrywka ze strony Prawa i Sprawiedliwości tylko po to, żeby pokazać jakikolwiek ruch, po czym wszystko zamarło znowu, tak? Ta podkomisja w ogóle się nie zebrała, nic się z tym projektem nie działo, ale mimo wszystko obrońcy życia wychodzili na ulicę, manifestowali, naciskali na to, żeby ten projekt przeszedł dalszą pracę w komisjach w, podczas drugiego czytania, żeby wszedł w życie i ten nacisk spowodował, że niektórzy politycy postanowili wnieść wniosek do Trybunału Konstytucyjnego. No i Trybunał Konstytucyjny ostatecznie uchwalił prawo, które rozszerza ochronę życia nienarodzonych dzieci i to już jest duży krok naprzód, to jest wielki sukces obrońców życia tutaj w Polsce, ale nie ustajemy, tak? Chcemy dalej działać na rzecz ochrony życia, no bo wiadomo, że jeszcze jest ustawa, która pozwala na zabijanie bezbronnych dzieci w dwóch przypadkach, więc chcemy całkowitego zakazu aborcji, tak żeby każde dziecko było chronione prawem, żeby mogło się narodzić i żyć, tak? Tym bardziej, że wczoraj, tylko tak dopowiem, feministki i lewicy, czyli na koniec marca, ogłosili złożenie do Sejmu projektu z dwustoma tysiącami podpisów pod legalną aborcją bez kompromisów. Z tym, że tu nie można w ogóle mówić o jakimkolwiek sukcesie, ponieważ oni zbierali te podpisy ponad rok. <laughs> Tak, i zebrali zaledwie, można powiedzieć, dwieście tysięcy. Więc my też tutaj teraz startujemy z nową inicjatywą. No i mamy nadzieję, że Polacy i tym razem pokażą, że są po stronie życia.
E, czy problemem środowisk antyaborcyjnych nie jest to, że mm, są one strasznie skłócone? Ja po prostu jestem tym zgorszony, jak, jak słyszę, że jedna organizacja nie będzie współpracować z drugą, e, jedna równie radykalna z równie drugą i trzecia. I, e, to takie bardzo niesmaczne. Skąd się bierze taki konflikt? I czy to jest tylko moje takie subiektywne czy, z, zdanie, czy jednak mamy taki problem, że organizacje antyaborcyjne są niestety skłócone?
Znaczy faktem jest, że każda organizacja działa na tak zwanym własnym poletku, tak? Czyli robi um, akcje w ramach własnej fundacji, jakby nie wychyla się w ramach działania innych fundacji. Natomiast mi się przypominają słowa księdza Tomasza Kancelarczyka z Fundacji Małych Stópek, który powiedział też takie, myślę, znamienne, fajne słowa, mówiące o różnorodności fundacji i środowisk pro-life. Mówi, że dobrze, że są różne fundacje działające na różnych polach. Niektóre pokazują właśnie skutki aborcji, niektóre pokazują piękno życia nienarodzonych dzieci, niektóre pomagają też finansowo, materialnie, psychologicznie, prawnie i tak dalej, i tak dalej. Jest tego naprawdę cała masa tutaj w Polsce, też szereg fundacji, których my nie znamy, bo one działają lokalnie albo regionalnie, niekoniecznie na całą Polskę. No i tutaj ksiądz powiedział, że to jest właśnie ta różnorodność jest świetna, bo fundacje się uzupełniają, tak? Jedna robi.
I to się nazywa dyplomacja.
No i właśnie w ten sposób każdy pro-lifer, który czuje, że chce działać aktywnie na tym polu, może wybrać najbardziej dla siebie odpowiadający sposób działania, tak? No i to jest, myślę, piękne. No oczywiście tutaj, jeżeli ktoś chciałby dołączyć się na przykład do Fundacji Życie i Rodzina w ramach rozpoczynającej się akcji zbiórki podpisów, to serdecznie zapraszamy. Każdy tutaj jest mile widziany, jeżeli chce chronić życie, także tutaj jest dla każdego miejsce.